Cześć, Tomek Kutura, Poligamia kropka p l. Wybaczcie insiderskie wnętrze, bo to nasz pokój hotelowy, ale tak się składa, że pod sam koniec targów, kiedy chcieliśmy nagrywać podsumowanie, padła nam zupełnie bateria w kamerze, już nie było jak jej podładować i ostatecznie wylądowaliśmy tutaj. Mam nadzieję, że, że, że nam to wybaczycie. Dobrze, pierwszy dzień samych targów już za nami. Piotrku, co dziś widziałeś i co ci się najbardziej podobało?
Znaczy tak na konferencjach to Wii U, którym się już jarałem.
No o Wii U już mówiliśmy osobno, e, więc, więc może teraz zostawmy konferencję Nintendo i przejdźmy do samych targów E trzy.
Dzisiaj z gier to Deus Ex na pewno, którego widziałem. Mimo że nie jest to najpiękniejsza gra, którą widziałem na swoje oczy, to jednak jest na tyle fajna rozgrywką, że wciągnęła mnie, jest cyberpunkowa, jest R P G-owa, jest, wydaje mi się, że trudna, z tego co, co tam trochę pograłem i co mi opowiadano o niej. I to był ten highlight growy, bo poza tym widziałem dużo gier Capcomu. No jakoś tak żadna z nich na dłużej w moim sercu nie zagościła.
Dragon's Dogma?
Mech. Znaczy jak ktoś mi mówi, że ta postać sterowana przez konsolę jest po to, żeby ci pomagać, i pytam się, czy może będzie to drugi gracz, to nie, bo to nie pasuje, to tak trochę, no tak graficznie i tak dalej. Asura's Wrath jest ciekawe wizualnie, ale rozgrywka jest taka też staroszkolna, tak się wyrażę, czy nawet przestarzała.
No to może hardkorowi gracze się zajarają bardzo.
No może, no do mnie to jakoś nie za bardzo nie przemówiło. E, widziałem też Street Fightera, ale ponieważ moje bijatyki to Dead or Alive i Mortal Kombat, Street Fighter nigdy nią nie był, więc to jest pewnie dobra gra, z tym, że dla mnie nie, bo to nie mój zupełnie klimat.
W sensie Street Fighter Cross Tekken, tak?
Street Fighter Cross Tekken. E, Raccoon City chyba była najciekawszą propozycją Capcomu, która była pokazywana. E, bohater ma mistyczną umiejętność chodzenia i strzelania, także Dead Space, bój się! Resident Evil dochodzi do twojego poziomu powolutku po tych wszystkich latach. E, I tam jest fajny koop, jest, są te fajne tryby multiplayer, gra się jako Umbrella Corporation, można być przez chwilę zombie, to ma swoje plusy i minusy, ma tam się różne role w grupie e, i, i to jest fajne.
A byłeś jeszcze na Sony. To tak bardzo szybko, co z Sony.
E, otóż przekonałem się do P S Vita, jak byłem sceptyczny i...
Jakbyś poszedł wczoraj i stał w kolejce przez pół dwie godziny.
Znaczy dzisiaj nie stałem w nie, nie stałem w ogóle dzisiaj w kolejce, po prostu sobie pograłem, e, przeszedłem całe demo Uncharted, którym się zachwyciłem.
<laughs> Byś się wczoraj przekonał.
Uncharted na P S Vita jest...
Na pewno mniej ci się podobała ta gra, dlatego że nie stałeś w kolejce dwie godziny.
<laughs> Tak, znaczy nie doceniłem twojej, twojej, twojej wagi.
Na konsolę.
E, tak, Mod Nation Racers, e, w które grałem przez chwilę, e, jest fajne, ale ten z tyłu multitouch, e, ponieważ miałem tą grę w rękach około siedmiu minut czy sześciu, udało mi się, to za bardzo ten multitouch z tyłu mi nie wychodził. Natomiast jeździło się fajnie, no z tym, że to wiadomo, Mario Kart czy Mod Nation Racers, które widzieliśmy już, więc e, to nic, nic nowego. E, widziałem BlazBlue Bijatyka, ładnie bardzo wygląda graficznie, fajnie się gra i, i ciekawie. E, przeszedłem całe demo Uncharted, które mamy nagrane i chyba puszczone na stronie, jeżeli na stronie, to na naszym kanale na, na YouTube się znajduje ten filmik. E, I tak, e, Pierwsza rzecz, którą pamiętam do tej pory, to są granaty. Po raz pierwszy się fajnie rzuca granatami, czyli bierzesz sobie tam, smyrasz po ekraniku paluchem, gdzie ma ten granat polecieć i on tam leci faktycznie i to działa. Znaczy nie ma tego celowania już gałkami, tylko pokazujesz. Strasznie mi się podoba celowanie um, e, Vitą e, w snajperce, czyli sobie poruszasz i się przesuwasz, to jest bardzo fajne. E, I też co ciekawe, zauważyłem, że sobie grałem tym Drake'iem, to po dłuższej chwili te wszystkie elementy zręcznościowe, które tam są, czyli się kica pomiędzy, pomiędzy różnymi żółtymi elementami, zacząłem robić za pomocą suwania, a nie łażenia.
Ty okropny casualu.
Może jestem okropnym casualem, ale to było fajne, tak? No bo e, różnica pomiędzy wciśnięciem X, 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 żeby Drake skoczył cztery razy przez kolejne cztery elementy, a smyrnięciem paluchem jest dla mnie taka sama.
Ja się pozwolę nie zgodzić, bo równie dobrze mógłbyś powiedzieć, że nie ma też różnicy między tym, że właściwie można by filmik puścić i popatrzeć, jak projekt się wspina.
Wiesz co, też tak myślałem, ale na serio, uwierzcie mi, że dla mnie gałka w lewo i cztery razy przycisk, a smyrnięcie paluchem to jest ten sam wysiłek, zwłaszcza że Drake nie spadnie z tych miejsc tak czy inaczej, jak wciskacie X, więc to nie jest...
No i można się źle odbić na przykład.
No nie, w tym miejscu, w tym miejscu się nie <laughs> można się odbić.
No można czasami.
Natomiast, e, wygląda to przepięknie, w ogóle konsola jest leciutka, dobrze leży w rękach. E, mnie tylko dziwiło, że... Aha, gram jeszcze w Wipeouta. E, w ogóle bardzo fajni ludzie z Liverpool Studios, którzy dużo sugerowali możliwości Vity, które jeszcze nie są opowiedziane. Na przykład mówiliśmy razem, że mnie strasznie drażni, że mam tam iPhone'a i iPada i te save'y z gier się nie przenoszą. To miał P S trzy i, P, i Vita i, i tutaj save, no to, że w, w zasadzie te save'y w chmurze to tak, e, dlaczegoż by tego nie zrobić, oni mówili. Czy rozmaite integracje z Facebookami, Twitterami, wyzwania, ściąganie, bo to jest ta funkcja Near, o której, czy Near, o której Sony bardzo mało mówi. Więc pytam się, czy jeżeli, na przykład jeżeli ktoś będzie w okolicy jak przez trzy D S-em, czy mi się na przykład zassie jego duszek trasy z Wipeouta, żebym mógł się z nim ścigać. I tak, tak będzie. Być może będą, być może, bo to oczywiście wszystko są.
Z czym? Z trzy D S-em?
Tak, no masz tam spod pasa, to jest Street Passa, a tutaj masz Near, to się nazywa.
Ale nie z trzy D S-em, tylko z Vitą.
Tak. Więc to jest ta sama funkcjonalność, tak? Jeszcze na przykład tam się pytałem, czy być jest taka możliwość, że na przykład jeżeli spotkasz dewelopera Wipeouta na, z jego e, Vitą, to coś ci się pojawi w twojej wersji, ponieważ byłeś blisko. I w ten sposób takiego viralowego, nie wiem, broń, statek, trasę, cokolwiek. Mówi, wiesz, to jest bardzo fajny pomysł, myśleliśmy o tym, na razie nic nie możemy mówić, no ale to są możliwości, które e, Vita ma i dlaczego byśmy mieli ich nie wykorzystywać. E, nie podoba mi się Ruin. E, to jest ta gra, ta Diablo, tak? Ono jest wolne, przycinało się i tak generalnie...
Ty nie lubisz Diablo przecież.
No, to znaczy nie lubię Diablo w, w odwiecznej dyskusji, czy Diablo, czy Diablo jest R P G-iem, tak?
Nie, nie masz peceta.
No nie jest R P G-iem, natomiast Diablo gra jest bardzo fajnym tytułem, no i ten Ruin, tam były takie gry i jakoś nic specjalnego w niej nie widzę. Little Devils bardzo fajne. Wszystkie możliwości konsolki wykorzystane i no ale fajne, bo właśnie jakby pokazanie możliwości interakcji z tym sprzętem, tak?
Naprawdę te minigierki?
Znaczy nie mówię, że to jest gra, którą chcę kupić za dwieście pięćdziesiąt złotych, czy sto siedemdziesiąt, czy ile będzie kosztowała. Natomiast jest to gra, która na stanowisku Sony pokazuje ci wszystkie możliwości interakcji z tą konsolą, które są fajne.
Na stanowisku Sony tak, ale nie sądzę, żebym miał ochotę w to grać dłużej niż piętnaście minut.
No przez te sześć czy siedem, kiedy można było, było fajnie. Widziałem jeszcze Resistance trzy, single player.
Chyba fajniejsze niż dwa, ale Resistance nigdy nie był moją marką e, i trójka chyba też będzie grą, w której się jakoś strasznie zakocham. Widziałem Ico w H D i Shadow of the Colossus w H D i mi się strasznie spodobało, e, bo te gry są po prostu świetne i jeszcze nowe tekstury trzy D dołożone i tak dalej są naprawdę bardzo fajnym zakupem, jeżeli ktoś nie grał. Widziałem God of War'a, e, czyli Chains of Olympus i Ducha Sparty w trzy D. Wiemy, że po polsku na pewno będzie w tej kolekcji Duch Sparty, bo już jest po polsku, natomiast czy Chains of Olympus raczej nie. Ale jak ktoś kocha God of War'a, a to są bardzo fajne gry, to na pewno się tym zainteresuje. Widziałem dużo SingStarów, które tam ludzie tańczyli, SingStar Dance i tak dalej. I jakoś jeszcze jedną grę, której nie pamiętam tytułu, muszę sobie <laughs> sprawdzić, jak się nazywa. E, taka łażona, łaziło się stworkiem i się strzelało e, w dwa D, więc pewnie coś z, P, z Minisów albo z P S N-u.
Dobrze, to teraz ja. Ja z kolei dzisiaj cały dzień spędziłem na tak zwanych hands-offach, tam z małym wyjątkiem, czyli na pokazach, gdzie właściwie grać nie można, tylko się patrzy, jak ktoś inny gra.
I się słucha.
No, no tak, słucha się. W sensie ma się ręce off, czyli nie można...
Na kołderce.
Nie mo- o, o, to, no tak, to bardzo ładnie powiedziałem. E, więc zacząłem od Bethesdy, gdzie zobaczyłem e, przede wszystkim Skyrim, który zapowiada się bardzo fajnie, choć... E, choć jest parę rzeczy, które mnie nie przekonują, ale to jak, jak więcej napiszę, to na pewno pojawi się to na Polygamii, bo teraz nie chcę się o tym rozwodzić, ale zapowiada się bardzo fajnie. Widziałem Prey dwa, który nie ma nic wspólnego z Prey jeden, tylko jest strzelanką bardzo kolorową w kosmosie z otwartym światem, wyborami moralnymi i systemem pseudo-R P G. I naprawdę? No i szczerze mówiąc, być może nawet będzie z tego niezła gra, ale jakoś nie mam wrażenia, że świat na tę grę w ogóle czeka i że w ogóle na nią będzie czekał i że w ogóle jej potrzebuje, prawdę mówiąc. Biorąc pod uwagę, że jest to kolejna strzelanka. Um, poza tym grałem w Rage'a, to była ta jedyna chyba gra, w którą grałem. No nie jedyna, okej, nie jedyna. Ale była to jedna z tych niewielu gier, w które grałem, to był Rage. Niestety miałem tylko dwadzieścia albo piętnaście minut, żeby zdążyć na kolejne pokazy, więc um, bardzo szybko się musiałem zmywać. Zagrałem dwa etapy, gra się super. E, bardzo mi się podobało. Niestety nie mogłem zagrać więcej, ale bardzo mi się podobało to, jak się w tę grę gra, jak się steruje, strzela i tak dalej. Super. E, potem przebiłem na dwa K, gdzie zacząłem od X COM, który jest zaskakująco fajny i zaskakująco tak.
Naprawdę? Bo wszyscy mówią, że ta gra jest i wygląda na słabą. Ja, znaczy ja nie gram, ale widziałem ją z zewnątrz i tak mech.
Jest zaskakująco taktyczna. Musisz poczekać w takim razie, aż napiszę o niej na Polygamii, co trochę pewnie potrwa, biorąc pod uwagę, ile tych gier mam do napisania. E, Ale jest naprawdę zaskakująco fajna. Są tam wszystkie te, wiesz, taktyczne rzeczy z X COM-a, czyli kupowanie agentów, szkolenie ich, zdobywanie technologii, różne misje można wybierać i tam zdobywać tę mapę Stanów Zjednoczonych i tak dalej. Rozgrywka też jest taktyczna całkiem. Bardzo mi się podoba wizja obcych, którzy tam są, którzy są totalnie, z małymi wyjątkami, ale w większości są zupełnie abstrakcyjni i są naprawdę obcy. W sensie to nie są tylko jakieś tam ludki, wiesz, z trzema czułkami na głowie, tylko są jakieś, wiesz, prostokąty i bryły.
Bardzo mi się to, bardzo mi to przypadło do gustu i jestem przekonany. Dalej widziałem The Darkness dwa, które w ogóle do mnie nie przemówiło zupełnie. A, absolutnie nie grałem w, w jedynkę.
Punkt sporny.
E, wiem, że na stanowisku Microsoftu można zagrać The Darkness dwa, muszę się tam udać i samemu zagrać, bo z tego pokazu zupełnie się nie przekonałem, ani nie wiem co, co sądzić. Potem był BioShock Infinite, który jest super. Um, chociaż to kolejna strzelanka tak naprawdę. E, więc nic specjalnego pod tym względem, no ale jest to BioShock, no tak, tak, design i historia, dokładnie.
Design, historia.
Um, no i potem po dwa K poszedłem na Square Enix, gdzie widziałem Tomb Raidera, który jest bardzo super e, i też będzie na pewno większy tekst o Tomb Raiderze. Hitman Absolution też na pewno e, będzie większy tekst, chociaż to, to, powin- to powinno się nazywać Batman Absolution generalnie, ale nazywa się Hitman Absolution.
Mówisz, że He-Man to Batman i Splinter Cell w jednym, tak? Kiedy Batman spotyka Sama Fishera.
Nie.
Bat Fisher.
No, <laughs> coś takiego. Um, a potem jeszcze udało mi się zagrać w Star Wars Kinect, który jest beznadziejnie żenujące, e, oraz zobaczyć Fable Journey z Peterem Molyneux, o którym właśnie piszę.
I fajne to Fable Journey po Peterze Molyneux, czy dalej beznadziejne?
Peter Molyneux jest szalenie sympatycznym człowiekiem e, i uwielbiam go słuchać, ale drogi Peterze Molyneux, <laughs> to, to nie będzie dobra gra.
To nie jest gra, którą powinieneś robić, tylko to jakiś twój padawan młodszy, tak? No. Studenci, praktyki studenckie, stażyści.
On bardzo fajnie mówił o tej grze, że tam freedom yy, i że wo- właśnie wolność i że tam ten system R P G, tylko nic z tego nie pokazano, ponieważ pokazano dokładnie to samo, co wcześniej na konferencji Microsoftu i Molyneux bardzo ładnie opowiadał o tej grze. Co tam nie będzie? <laughs> Nic z tego nie pokazał.
<laughs> Ja na koniec jeszcze dnia byłem, Tomek był na Microsoftie, byłem na konferencji deweloperów Nintendo, gdzie za dużo takich rzeczy dla polskich graczy się nie dowiedziałem, oprócz tego, że Pikmin będzie grą na Wii U od Nintendo, że oni robią grę Nintendo, a Zelda Skyward Sword, jeżeli się nie mylę z tytułem, to jest jedna z ostatnich gier, które są robione na Wii. Natomiast Miyamoto już się myślowo przesunął z Wii na Wii U i jego teamy czy drużyny w Nintendo robią gry już tylko i wyłącznie na Wii U. Natomiast oczywiście Wii będzie w jakiś sposób wspierane. E, Poza tym widziałem dużo Mario na trzy D S, które jest super, jak każde Mario zresztą. E, Widziałem właśnie Zeldę, coś tam Sword, która jest jak Zelda, <laughs> każda z kolei na Wii, poprzednia. E, I coś jeszcze widziałem?
Nie. I tym optymistycznym akcentem zakończymy dzisiejsze podsumowanie dnia. Idziemy spać i...
Pracować.
Znaczy tak, najpierw idziemy pisać i montować, a potem idziemy spać, a potem idziemy znowu na konferencję, potem znowu będziemy pisać i montować i tak się to toczy.
Dobranoc.
Dobranoc.